Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę Informacje. Czy narcyz wie, że się myli? Narcyz wie, że to, co ci zrobił, nie było w porządku. Narcyz w pełni zdaje sobie z tego sprawę, że to, co robi, jest naganne, że to, co robi, jest złe. Gdy starasz się uzyskać odpowiedzi, gdy zadajesz mu pytania, to tak naprawdę tylko tracisz swój cenny czas. Starasz się przekonać narcyza, że to, co ci zrobił, jest złe. Starasz się udowodnić jego złe postępowanie, jego błędy. Narcyz już wie, że to, co zrobił, było złe. Wie o tym doskonale. Zdaje sobie z tego sprawę na długo przed tym, nim usłyszy to od ciebie. Dlatego właśnie narcyz ciągle zaprzecza. Stara się ukryć swoje złe postępowanie. Stara się uciec od problemu. Stara się nie zauważać problemu. Dlatego narcyz zniekształca, wykrzywia rzeczywistość, przerzuca odpowiedzialność na ciebie. Dlatego używa manipulacji, dlatego używa gaslightingu. Robi tak, ponieważ wie, że się myli. Narcyz zbudowany jest z poczucia wstydu. Robi wszystko, co tylko może, by uniknąć wstydu. Robi wszystko, co tylko może, by nie myśleć o tym, co zrobił, by nie skupiać się na wstydzie.
Narcyz stara się uniknąć konsekwencji, stara się uniknąć odpowiedzialności za swoje czyny. Narcyz nie chce mieć do czynienia z konsekwencjami. Narcyz w dalszym ciągu chce postępować w taki sposób, w jaki postąpił z tobą. W dalszym ciągu chce czynić zło. Chce manipulować ludźmi, wykorzystywać ich, okłamywać, oszukiwać, przyczyniać się do ich upadku. Najlepszym sposobem, by było to możliwe, jest zaprzeczanie, że coś takiego w ogóle miało miejsce. Niektórzy narcyzi mogą przyznać się do tego, co robią, i będą zachowywać się, jak gdyby to było dla nich w porządku, jak gdyby takie zachowanie było w porządku, jakby było usprawiedliwione. Niestety często ludzie biorą stronę narcyza, nawet gdy postępuje niekorzystnie, nawet wtedy, gdy bardzo ci zaszkodził. Ludzie często przyczyniają się do tego, że takie zachowanie może być kontynuowane. Narcyz wierzy w to, że zawsze powinno być po jego myśli, że zawsze jego powinno być na wierzchu. Ponieważ narcyz tak mocno w to wierzy, inni ludzie, którzy mogą być niepewni, najczęściej uwierzą narcyzowi. Narcyz tak mocno w to wierzy, że sprawia, że inni ludzie też w to wierzą. Niezależnie od tego, z jakim narcyzem masz do czynienia, czy to jawnym, czy ukrytym, zarówno jeden, jak i drugi dokładnie wie, co robi. Narcyz jest w pełni świadomy tego, że jego zachowanie, że jego postępowanie nie jest prawidłowe, nie jest sprawiedliwe, jest naganne, jest nieetyczne i niemoralne.
Narcyz po prostu nie chce się nad tym zastanawiać. Nie chce podsycać tematu, ponieważ to oznaczałoby, że musiałby przestać tak postępować, że musiałby przestać się tak zachowywać. To oznaczałoby, że nie zawsze byłoby po jego myśli, że nie zawsze byłoby jego na wierzchu. Jedyną rzeczą, o którą dba narcyz, to to, by zawsze było po jego myśli, by zawsze było tak, jak on chce. Narcyz skupia się wyłącznie na sobie. Nie widzi nic poza czubkiem swojego nosa. Jest pępkiem świata i nie ma w sobie empatii. Jest niezdolny do uczuć wyższych. Jest niezdolny do współczucia. Jest niezdolny do miłości, do żalu. Nie ma sumienia. Narcyza obchodzą tylko jego potrzeby i to, by je zaspokoić. Kompletnie nie interesuje go, nie obchodzi to, jak to na ciebie wpłynie. Narcyz będzie zaspokajał swoje potrzeby, niezależnie od tego, jaki będzie miało to wpływ na ciebie. Niezależnie od tego, jak się czujesz, czy co myślisz. Rozmowa, spór, chęć wyjaśnienia, zadawanie pytań narcyzowi jest kompletną stratą czasu i energii. Nie musisz mówić narcyzowi, co robi, co zrobił. On już doskonale wie, co zrobił i doskonale wie o tym, że to, co zrobił, było złe. Po prostu go to nie obchodzi. Nie interesuje go to, jak wpływa to na ciebie. Nie obchodzisz go. Zrozum to. Narcyza obchodzi tylko on sam. Nikt inny go nie obchodzi. To jasno wynika z jego zachowania. Zauważ, że narcyz nigdy nie pyta o to, co myślisz, o to, co uważasz. Nie pyta o twoje zdanie.
Narcyz najpierw zrobi. Zrobi tak, jak chce, po swojemu. Nie wymaga od ciebie żadnego ustosunkowania się. To dlatego, że nie obchodzi go, co o tym myślisz. Nie obchodzi go, co czujesz. Narcyza nie obchodzi to, czy cię zdenerwuje. Nie obchodzi go to, czy cię zrani. Czasami nawet nie przejdzie mu to przez myśl. A nawet jeśli o tym pomyśli, to nadal będzie uważał, że to, co robi, jest bardziej istotne, jest bardziej ważne od tego, jak wpływa to na ciebie. Narcyz nigdy nie pyta o to, co myślisz, o to, jakie jest twoje zdanie. Nie obchodzi go twoja opinia. Twoje uczucia nie mają dla narcyza znaczenia. Wszystko, co ma dla narcyza znaczenie, to jego własne uczucia. Narcyz myśli, że jego uczucia są bardziej ważne, że jego uczucia są najważniejsze. Dla narcyza jego uczucia to fakty. Nie jesteś w stanie zrobić nic, by to zmienić. Nie jesteś w stanie zrobić nic, by było inaczej. W zdecydowanej większości sytuacji narcyz będzie zaprzeczał swojemu zachowaniu. Nawet jeśli się przyzna, będzie uważał, że to, co zrobił, było usprawiedliwione. Narcyz będzie uważał, że był zmuszony, by tak zrobić, by tak postąpić, że nie miał innego wyjścia. Narcyz będzie uważał, że w pełni zasłużyłeś na ból i cierpienie, jakie wywołał, jakie spowodował. Narcyz wie, że się myli. Wie, że źle postąpił. Wie, że sposób, w jaki cię traktował, jest nie do zaakceptowania. Wie, że jest to niewybaczalne i nieodwracalne.
Narcyz wie, że nie zasługuje na twoją życzliwość i szacunek. Narcyz wie, że nie zasługuje na ciebie, ale żyje w świecie iluzji, w świecie fantazji, gdzie myśli, że jeśli coś zignoruje lub będzie na to patrzył inaczej, to wtedy może to zniknie. Jeśli narcyz zaprzecza czemuś wystarczająco długo, to uważa, że wtedy to już może nie będzie prawda. Może wtedy uda mu się uniknąć poczucia wstydu. Może wtedy uda mu się pójść do przodu ze swoim życiem, tak jakby nigdy nie zrobił nic złego. Ale to nie jest takie łatwe. To nie jest takie proste. Nie można tak łatwo uciec od wstydu. Odpowiedzialność pozwoliłaby mu się nauczyć, wyciągnąć wnioski i stać się kimś lepszym, stać się lepszą wersją samego siebie. Ale osoby zaburzone, osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości wybierają zaprzeczenie lub po prostu usprawiedliwiają swoje działania. To sprawia, że poczucie wstydu tylko narasta, ponieważ narcyz wie, że to, co robi, jest złe. Poczucie wstydu prowadzi do niepokoju, do depresji, prowadzi do paranoi. To z kolei prowadzi do uzależnień lub innych ryzykownych zachowań, do innych destrukcyjnych zachowań, do ucieczki, do różnych mechanizmów obronnych. Wstyd to emocja o najniższej istniejącej energii wibracyjnej. Wstyd sprawia, że narcyz czuje się tak, jakby w ogóle nie istniał. Zamiast starać się zmienić swoje postępowanie, narcyz usiłuje projektować swój wstyd na innych ludzi. To sprawia, że wstydu jedynie przybywa. To sprawia, że wstyd się kumuluje.
Narcyz postępuje tak, ponieważ ucieka od siebie samego i swoich problemów. Narcyz ucieka od tego, kim jest naprawdę. Nie można uciec od wstydu. Wstyd sprawia, że narcyz jest niezdolny do tego, by kiedykolwiek znaleźć prawdziwe szczęście. Wstyd sprawia, że narcyz jest niezdolny do tego, by kiedykolwiek znaleźć spełnienie w swoim życiu. Mylenie się jest dopuszczalne, ale pozostawanie w błędzie jest całkowicie nie do zaakceptowania. Jack D. Schwager. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.